Siemaneczko ziomeczki, witam was w dzisiejszym filmie. Dzisiaj jesteśmy w składzie Kuba,
Betki to bonjour.
I Bania.
Czarek i robimy dzisiaj świetny film, w którym kupujemy prezent niespodziankę Maszewskiemu na urodziny. I po drodze jeszcze do galerii spotykamy Michaszka, no i idziemy czegoś szukać. Widzimy się zaraz. Puu!
Jo, jesteśmy właśnie w Manu. Szukamy Michasza teraz.
O kurwa! Chodź, chodź.
And the mustache.
Kupujemy prezent dla Maszewskiego.
Ta ma super koła, bardzo szybko się obracają. Traki też są tego sobie, są super rozłożone, naprawdę. Nie wiem, co za debil tak zrobił.
Jesteśmy teraz na rybach, zobaczymy, czy coś się złowi.
Złapaliśmy mini toma.
No ogólnie chcemy kupić jakąś płytkę do słuchania dla Kuby. Wiem, że zaczął ostatnio słuchać heavy metalu, więc pomyślałem, że możemy kupić mu taką płytkę Iron Maiden. Ale wiem, że też lubi niemieckie brzmienie, więc poszukamy czegoś, zobaczymy.
Metallica tu jeszcze masz.
Metallica.
O właśnie, a czy to jest przypadek, że wróg publiczny tak samo też papież?
Znalazłem idealną płytę dla Kuby na urodziny. Gastromodern. Yo, nie znaleźliśmy płyty fajnej w Empiku, znaczy kurczę blaszka w Mediamarkcie i teraz idziemy do Empiku szukać płyty.
Check this out.
Czarek, co znalazłeś?
O, czy to jest przycisk subskrybuj?
Przycisk subskrybuj w Empiku
Klikajcie na dole.
i tutaj bon i dzwoneczek.
Tutaj.
Znaleźliśmy już dwie rzeczy dla Kubusia. Pierwsza to płyta Nirwany, Nevermind. Bardzo fajna. Kubie się spodoba.
I druga to jest zarąbista kartka urodzinowa.
Kartka, na której napiszę mu życzenia, a gdy otworzy tą kartkę, <laughs> zagra mu piękna piosenka.
Nie no.
Z racji takiej, że Kuba jest motoryzacyjnym świrem, kupiliśmy mu dwa samochodziki do zrobienia samemu, żeby mógł się chwilę pobawić. Myślę, że fajna pamiątka, żeby sobie położyć. Będzie o nas pamiętał.
Dobra, kupiliśmy prezenty, teraz widzimy się po cięciu, na pakowaniu, będzie odjazd.
Yo!
Witajcie po cięciu.
Jesteśmy teraz u Baniaka na chacie i będziemy pakować prezenty dla Kuby. Jednak najpierw Tomek ma wave'y. Zrobiliśmy wave'y z żelu.
Wave check!
Let's see what he got.
Come here, boy, come here, boy. Let's see what I got.
O!
We don't see the haircut already, but let's take it off.
Oh my god. What is this?
That's a good damn waves.
Boy, you
I like to catch you. Dobra, pakujemy właśnie prezent dla kuzyna. Tutaj właśnie mamy piękne pudełeczko, do którego zapakujemy nasze prezenty. Proszę podejść bliżej, kameramenie. Ogólnie mamy tutaj, każdy z nas kupił po Hot Wheelsie dla Kuby, ponieważ Kuba uwielbia samochody, więc specjalnie dla niego kupiliśmy różne modele z firmy Hot Wheels.
Będzie zgadywał, który jest od kogo.
Ciekawe, od kogo jest ten.
Oprócz tego mamy jeszcze płytę Nirvanę, Nevermind. Nie ma takiej na chacie, a jest wielkim fanem Nirwany.
Oraz dwa składowe samochodziki. Na pewno mu się spodobają.
Nie wiemy, skąd je wzięliśmy, ale znalazło się.
Nie mam zielonego pojęcia.
Wcale ich nie ukradłem.
Może na początku wsadzimy sobie tutaj Hot Wheelsiki.
Na samym dół. Przyklejemy je tą pocztówką.
Kurczę.
Tu są jeszcze te dwa.
Tutaj dwa takie fajne do składania samodzielnego.
Teraz idzie Nirwanka.
I karteczka, którą musimy jeszcze podpisać, ale
Proszę, proszę.
I na górę.
w sumie chuj.
Trudno.
Więc widzimy się na imprezie u Kuby i żeby zobaczyć jego reakcję. Jesteśmy właśnie w windzie, jedziemy do Kuby i zaraz zobaczycie jego reakcję na nasz prezent.
To.
Pozdro! Pozdro.
Siema, jesteśmy teraz pod jego mieszkaniem. Nie patrzę w numer, ale wchodzimy, uwaga.
Kuba!
Dzień dobry.
Chodź.
Siema, kameraman Czaro.
Przez 2 tygodnie ukrywaliśmy się przed tobą, jeździliśmy do Manu i później był wstyd pisać na grupie.
Czasami były zajebki na grupce, ale udało się,
Nikt nie zauważył.
To jest nasz wspólny prezent, a masz tam kilka asów.
udało się.
O ja pierdolę, pokażcie, co to... O! Ja.
O, dziękuję wam,
Zgadnij, kto to wymyślił.
<laughs> Ja wiem.
Patrz dalej, patrz dalej, co tam masz, patrz dalej, co tam masz.
Tutaj jest dla kuzyna.
A to musisz otworzyć.
To potem chyba otworzę, czekajcie, tutaj jest.
Damy ci zagadkę, będziesz musiał zgadnąć, od kogo są
Od każdego są auta. I musisz zgadnąć, kogo to jest.
Tutaj mamy Camaro.
Siema.
Customowe, kozak.
Od kogo to może być?
Camaro myślę, że od kogo kurde może być, no nie wiem, to... Strzelam, że to może być od Kuby Zamowskiego albo od Janka.
Oj, dwa
Ale jaki?
Nie, trafione.
A ja, wy pamiętacie, co daliście, bo ja nie.
Camaro.
Takie autko.
Camaro to jest chyba od, no nie wiem, od ciebie może być.
Nie, ode mnie nie jest Camaro.
Ja nie pamiętam, co dałem.
Patrzy się na ruskiego, czyli ruski pewnie.
Nie ma wszystkich wymienił.
Kto to jest, kurde?
Mówimy mu, czyje to auto?
No mówcie.
No kurwa Betkiego!
A, no tak, auto, nie.
Stoi najbliżej.
Ja najbliższy to mnie nie widać.
Dobra, to już to. Tutaj mamy Jezusowe auto, Cruella de Vil. Jakieś diabelne, czyli nie Jezusowe jednak. No od kogo to może być? Kto jest takim? Alan mnie puka w ramię, czyli to od niego pewnie, tak? Od ciebie?
Nie, to nie jest
To nie.
Czyli podpucha. Ja wiem, kto się tak patrzy, jakiś głupio.
Pokaż, bo ja nie wiem. A, to nie ode mnie.
No. Czyli od Janka. Nie?
Od Janka rozpoznasz.
Od Janka rozpoznam?
Od Janka rozpoznasz.
To od kogo? Od Kuby.
Kurwa.
A, tym razem szybciej, dobrze, dobrze jest. Plymouth, kozacki, 57. Od kogo to może być? W sumie to od ciebie może być.
No, to nie jest ode mnie.
A pokaż!
Że takie nawiązanie ma do Sabre Turbo.
No,
Ale to bliżej do Fiuta. To myślę, że no... Tak, nie? To Czarek od ciebie?
Pokaż. Chyba nie.
Chyba czy nie?
No nie, nie ode mnie, ale nie wiem.
Tak, dokładnie, masz takie płomienie, żeby się nigdy nie zatrzymywał na drodze.
Dobrze.
Pierwszy!
Co to jest?
Wózek inwalidzki, otóż. Mazda RX-3. Od Alana, od ciebie. Czyli od Czarka.
Tak.
Kozak, dzięki Czaro.
Zajebał mi kurwa mój pomysł.
Toyota 2000 GT. No to droga eliminacja.
To nie, to nie.
Koperta. Mam otworzyć na odcinku?
Tak, tak.
Tak, tak.
Szczelnie zapakowana.
Zobacz, jaki jest ładny napis.
Widziałem, ale to nie rozebrałem go.
<laughs>
I otwórz. Otwórz, otwórz.
Coś pięknego, dziękuję wam panowie.
Wszystkiego najlepszego, mordo.
Chodźcie wszyscy, kurwa, przy was.
Ale ładne przejście będzie.
100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Kuba!